Dzień dobry szanownemu Państwu. Pies, znaczy suka, znaczy pies, tyle że suka, poprosił mnie, żebym wyszedł z nią na spacer i pomyślałem, że połączę przyjemne z pożytecznym i tym szanownym Państwa, którzy byli wielokrotnie zainteresowani, jak wygląda zima w domu pachnącym żywicą, pokażę przy okazji, przy tak zwanej okazji, że u nas bywa po pół metra śniegu. Gdzie? Chodź tu, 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 tu. Bywa po pół metra śniegu, a w tych trudnych czasach, kiedy jest problem z opałem, znaczy nie ma węgla, bo dla tych, co grzeją sobie takim na przykład prądem, to póki co większego problemu nie ma. Oprócz tego, że prąd drogi. Albo będzie drogi. O, tu bardzo fajnie wygląda. Pies idzie na spacer. <laughs> Jest taka warstwa lodu na górze, ale ona sama tutaj chce iść, żeby później nie było, że ja ją maltretuję czy coś. Tu jest taka warstwa lodu na górze, bo padał zmrożona, zmrożony deszcz, a na tym zmrożonym deszczu, na tej warstwie leży sobie warstwa jeszcze śniegu, a pod spodem oczywiście jest też śnieg. Gdzieś ze trzydzieści centymetrów. No i pies tak sobie idzie na spacer. Właśnie. Tak nie mogę jej puścić samej, bo pójdzie sobie gdzieś hen daleko. A raczej by mi się nie chciało biegać nigdzie indziej. Dobra, tam nie idziemy, Negra. Chodź, pójdziemy sobie w drugą stronę. Pokażemy szanownym Państwu. Chodź, chodź. Zresztą tu w ogóle się ciężko łazi. Znowu będzie dyskusja na temat mojego sapania do mikrofonu, albo będę to sapanie wycinał, hehe. Pokażę szanownym Państwu, jak my w tych trudnych czasach również dajemy sobie radę z ogrzewaniem, z dogrzewaniem chałupy. Jak dogrzewam dom koparką do krypto. Uuu. Kiedyś to było tak, że moje dzieci sobie dogrzewały w pokojach komputerami i ja stwierdziłem, że przecież ja mam w domu dystrybucję gorącego, dystrybucję gorącego powietrza z nadkominka i mogę ją wykorzystać do ogrzewania domu ciepłym powietrzem z kotłowni, w której stoi koparka do krypto. Oczywiście kopać krypto tak się średnio opłaca, ale kiedy już pomyślimy, że ten odpadowy, odpadowa temperatura wyższa, którą, której normalnie się pozbywamy, będzie nam Dogrzewać chałupę to nawet jeżeli to wszystko jest drogie, znaczy prąd jest drogi, a kryptowaluty są mm, przez zawirowania na rynku tu dużo tańsze, to i tak się relatywnie to opłaca. O, tu jest ciekawostka. Tak. I już widzę teraz ładnie na zbliżeniu, że nie wygarnąłem dokładnie liści, a dodatkowo pół metra śniegu na dachu spowodował to, że dach mi przecieka, znaczy przez rynnę, za rynną dostaje się woda i przez podbitkę woda leje się po ścianie. Będę musiał to naprawiać znowu. No więc tak wygląda droga, kiedy z boku jest pół metra śniegu i to jest wewnętrzna droga wiejska, odśnieżona. No to jest lepiej odśnieżona niż ja pamiętam, jak mieszkałem na osiedlu w Krakowie. Tam raczej była odśnieżona nieco gorzej. O, tu jest Halina. Tu jest nawis śnieżny na dachu altany. Tak to wygląda. Taka jest warstwa mniej więcej śniegu. A tu jest drewno, które awaryjnie gromadziłem do ogrzewania chałupy. No i udało się go zgromadzić gdzieś z dwa razy tyle. No może powiedzmy, że jedną trzecią jeszcze więcej tego. Jest już końcówka grudnia, więc mam nadzieję, że tego drewna wystarczy mi do momentu, kiedy pojawi się na rynku obiecany węgiel za rozsądne pieniądze. Bo jak na razie to u nas tego węgla nie ma. Mogę kupić za jakieś cztery koła chyba za tonę. No ale jak nie będę miał czym grzać, to kto wie, kto wie. Wędzarnia wygląda tak. Też zasypana. Piec wygląda tak. Też zasypany. I ruszt mniej zasypany. Bo wybudowałem taki piękny daszek w końcu nad e, grillem, nad wędzarnią. No i w zasadzie się przysłużył temu, że przetrwa kilka lat więcej. Ja to pamiętam, jak moja babcia w takim piecu kiedyś, no nie w takim, nie w takim kotle, tylko w piecu dokładała drewna i węgla, to teraz mi przyszło to robić. Pod spodem jest węgiel, resztki z ubiegłego roku, a <laughs> na górze, jako ta część energetyczna, nie tylko podsycająca, jest ciągle drewno. Zobaczymy, na jak długo mi go wy-, wystarczy.
Kocioł jest bez ruszta, bez rusztu awaryjnego, bo jak ja go kupowałem, to już nie można było, znaczy jak kupowałem kocioł, to już nie można było rusztów awaryjnych e, mieć, bo to już było w kotłach którejś tam klasy. No to jak widać, trzeba sobie dawać radę w ten sposób. Temperaturka na kotle, sterowniczek, tu sterownik do grzałki, do bojlera. A jaka temperatura wody? C O? Nie tutaj. C O jest czterdzieści siedem, a C W U to mamy czterdzieści cztery. Dobra, niech się grzeje. Póki jeszcze ma co. Tutaj jest dwadzieścia dwa i cztery, dwadzieścia dwa i pół stopnia. Tu są karty graficzne, obudowa, która utrzymuje tą temperaturę, a u góry jest wentylator. I wentylator tłoczy to ciepłe powietrze przez dystrybucję, przez system dystrybucji gorącego powietrza z kominka, tłoczy na cały dom. Tu na dole jest komp, który to obsługuje. I on też tam coś nagrzewa, i kotłownię, i tą część obudowy. No tu jest następny serwerek. Tu jest rura, jak widać ocieplona. Tu udało mi się zniszczyć rurę, kiedy przepychałem przez mm, kanały wentylacyjne. Mam nadzieję, że to jakoś będę umiał później zaizolować, ale przez to ciepłe powietrze się nie wydostaje i ta rurka jest tutaj pięknie wkomponowana nad bojlerem, nad kotłem i idzie sobie później do góry do całej reszty systemu dystrybucji gorącego powietrza, który przedtem był wyłącznie do kominka, a teraz pompuje mi ciepłe powietrze produkowane przez koparkę krypto. Im cieplej jest tutaj w kotłowni, teraz jest czternaście i pół stopnia, tym bardziej dogrzewa kopareczka. Oczywiście po zimie <laughs> okaże się, ile tak naprawdę, jaki będzie tak naprawdę koszt tego dogrzewania. Myślę, że nie większy <laughs> niż tona węgla, która w tej chwili kosztuje cztery tysiące złotych na wolnym rynku. Tutaj jest nawiew z termometrem bezprzewodowym, jeden w suficie. Tu jest nawiew, tutaj jest kolejny nawiew w kolejnym pomieszczeniu, tu jest kolejny nawiew w kolejnym pomieszczeniu, jest kolejny nawiew. Jeszcze produkcja prądu <laughs> przez zaśnieżone panele. Gdzie to jest? Tutaj jest moc. O, tu jest napięcie. Więc ewentualnie mogłaby się bateria doładowywać tylko przy takim napięciu. Baterie, do które trzymam tutaj w formie U P S a. No jako fotowoltaika w sensie, żeby zasilała urządzenia w domu, no to napięcie jest za niskie. A jest za niskie dlaczego? Dlatego, że panele są nieodśnieżone. Ogólnie to plan był taki, żeby tych kart graficznych tam dołożyć maksymalnie, ewentualnie jeszcze drugi komp taki postawić. I wtedy to myślę, że śmiało można by było Chałupę dogrzewać mocniej przy takich mrozach, jakie teraz są. Myślę, że dałoby radę. No ale niestety kryptosy spadły na łeb, na szyję i stwierdziłem, że jak mam próbować, to na razie spróbuję z tym, co mam. Jakie te koszta będą tej zimy, jeżeli krypto e, zacznie rosnąć, no to wtedy będę inwestował więcej. Na pewno część z Państwa jest ciekawa, jak wyglądają dzisiaj panele słoneczne. O, kot się pożywia. No więc dla tych szanownych Państwa wchodzę specjalnie na drabinę. I proszę bardzo, panele wyglądają dzisiaj tak. Jest warstwa lodu pod spodem. No nie pracują w ogóle. I chyba nie byłbym w stanie ich za bardzo odśnieżyć, bo na tej warstwie śniegu jest warstwa lodu, a potem warstwa śniegu. No więc tak, dzisiaj by to nie miało sensu, ale w sumie nawet dla tych kilkuset watów e, co kilka dni opłaca się nawet do naładowania akumulatorów, bo w sytuacji, gdy na przykład coś się wydarzy z linią zasilającą z zewnątrz, od dostawcy zewnętrznego prądu, to zawsze mam te akumulatory dwa biedne w formie takiego U P S-a, żeby zasilić <laughs> mi koparkę i pompkę obiegową do kotła. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć.